Dobra, widzowie, siema. I nagrywam to drugi raz, bo wcześniej się nie udało. Więc jakby gram teraz turniej Diament i wyższa. Wcześniej zapomniałem nagrać, bo nagrywam to o 20:54, więc raczej nie jest za późno, nie jest za wcześnie. Chyba mam dobry loot nawet. Chcę podciągnąć rękawy, żeby było mi wygodnie. Już trochę mam punkcików. Mam się załadowało tylko. Więc powinienem to jakby trochę polecieć jeszcze. Ale ogólnie to ten turniej jest trudny. Z uwagi na to, że no, grałem tu akurat lepsi, ale czasem ich pokonam tym automatykiem. Tak. O, kolejny automatyk, dobrze. Czy to w ogóle poleciał? Co jest tam miejscówka dla mnie? Ale widziałem, że ktoś tam leci, więc musiał ktoś tu polecieć. O, wilkomowa. Aha! Pierwsze, skąd ten gościu miał legendarną? Ja chcę zobaczyć jego loot. Dobra. Gościu widać, że minimalnie cheatuje, bo jakby skąd on wziął legendarną pompę, jak ja nawet nie widziałem, bo tam poleciało dwóch graczy, więc jeden poleciał na... Więc jeden poleciał na... No. Więc jeden poleciał na tą skrzynię, a drugi po prostu se tą pompę podniósł z ziemi, kurde. Więc ja nie wiem. O, nie chce mi się tego turnieju już, ale zagram trochę.
Bijemy tego typa, bo czemu nie? Mogę sobie skolapsować. Teraz sobie polecę tu, a sobie polecę tu. A w sumie na YouTubie widziałem, że tu dobrze jest polecieć też. Więc zobaczymy, czy to się potwierdzi. Co jest? Co jest? No, gra mi się psuła. Co? Aha! Kurde! Nie, ja na tą miejscówkę ja wiem, gdzie polecę. Ja tam już nie latam, ale lecę gdzie indziej, ja wiem, gdzie polecę. W ogóle ocencie sobie te sklepy, bo one są dosłownie do niczego. W ogóle napiszcie mi w komentarzu, czy wam ten skin się podoba, bo jakby mi się ten skin tak średnio podoba, ale najbardziej podoba mi się plecak, bo ja grałem w takim sezonie, jakby, gdzie był punkt zerowy, rozdział drugi, sezon piąty. Nie, rozdział drugi, sezon czwarty. Potem, bo no, jakoś na końcu zacząłem grać w tego. No, 3 turnieje, 4. Co? Ile tych turniejów jeszcze? Czemu one są zablokowane? Czemu one są zablokowane jakby? Muszę się napić. Gdzie to picie postawić? Kurde. O, tu. Dobra. Ech. Będzie tu perka, szkoda, że nie fioletowa. <laughs> Czyli jakbym peda to 132. 3 hity to 319, okej. Raz, dwa, trzy.
Ale tu blisko, no. Więc teraz jakby lecę tu, gdzie to było? O tu, ale tu, bo jakby jak się ziplinujemy tu, tam będzie taki krzak. Nie. Nie wiem już, dobra, polecę. Jeszcze tak z tym Frankiem to może jutro odcinek też wpadnie. Ale teraz nagrywam to tak, bo jest ten turniej. A ja bardzo lubię turnieje i nie wiem, kiedy będzie następny. Jak będzie następny, to też będę grać, ale będzie już full turniej, ale ten no nudzi mi się po prostu. Możecie napisać też, jaką mam na przykład serię zrobić, bo mogę wam zrobić. No napiszcie, to sobie wytestuję tą grę na przykład. O, no i znowu mi się gra psuje, no nieźle, nie? Nikt nie leci? To nieźle. Tylko tam ktoś sobie poleciał, już sobie lecę. Tutaj wiedziałem, że trzeba wziąć sobie jakby full to. To, żeby oni tego nie wzięli. Tutaj idziemy do krzaka, gdzie jest to, tego nie mogę użyć. Już mogę. Chodzę tu, jestem w tym. Tu salutuję. O kurde, oni to zmienili. O kurde, to tego nie było. Kocham tą miejscówkę. Napiszcie ocenkę tej miejscówki. Ja daję 10, bo kocham właśnie jak one śpiewają, bo to jest takie jakby i to, że jakby nie wiem, jak to nazwać. Kurczę. Nie wiem. O, to sama pompa XD. Co to jest? Grzyb. No. Grzyb. Pan grzyb. Chodzę i jakby mam bardzo dużo lootu.
O, M. Nieźle, o. Już kurde 4 punkty mi się naliczyły. A ja tylko byłem tu i tam. W sumie wezmę sobie Shield Breakera, bo mi się przydadzą. W ogóle jest taki błąd, że jakby... Czemu ja mam całą mapę nieodkrytą? O, mam całą odkrytą. Jakiś błąd jest tym. Co ja dużo mocno na farmie duszy. Czekajcie, widzowie. No i super, teraz 440. No ja już mam 6 punktów, no to nieźle. Farmiąc sam macy i kurde, będąc w tym cave'ie i tam. Nieźle. Ale tą rundę dokończę i... Albo tamtą dokończę, nie wiem. Napiszcie widzowie, czy chcielibyście taki cały turniej, czy na przykład parę odcinków turniejowych jakby. No, z tego samego turnieju parę odcinków, nie wiem. Nie no, raczej byście chcieli cały turniej. Nie wiem, po co w ogóle ten... O, nic ciekawego. Super, jeszcze sam ze shielda przełamałem. Ale na szczęście mam twoją rybkę. Wezmę sobie w sumie te płaszczaki. No, mogą być przydatne. O! Ja.
Z tego? Jakoś myślę z tamtego. No i znowu ten błąd, nie? Już to kurde wkurza. Ja to w ogóle już mam czas nagrywania 12 minut, no nieźle. No serio. Tak się zastanawiam, czy szybciej bym to jakby rozwalił, czy... No, tyle coś jeszcze. Mało. Aha, że on nic nie dostał, no to nieźle. Dobra, widzowie, ja to kończę. Mi się już nie chce, życzę wam miłej nocy, bo już to nagrywam, to no to do widzenia.